W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy między innymi ważne wystąpienie Putina, mówił o końcu wojny, Ukraina uderzy w Rosję, zapowiedź Zełenskiego, Trump ma dość, NATO może się skurczyć. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Jak wiadomo, negocjacje w sprawie końca wojny na Ukrainie nie postępują, a raczej wręcz przeciwnie. Wydaje się, że poniekąd zakończyły się fiaskiem, jednak wczoraj nowe stanowisko w tej sprawie przedstawił Władimir Putin, który podczas specjalnego przemówienia mówił właśnie o możliwości zakończenia działań wojennych, przy czym wskazał na zaangażowanie Donalda Trumpa w rozwiązanie, jak stwierdził, konfliktu na Ukrainie.
Это не мне решать, кому присуждать Нобелевскую премию.
To nie do mnie należy decyzja, komu przyznać Nagrodę Nobla.
Во-первых, мне кажется, и вряд ли кто-нибудь из,
Wydaje mi się, że raczej nikt z was, z widzów i słuchaczy, nie będzie miał nic przeciwko temu.
из вас или из ваших зрителей и слушателей будет возражать. Вряд ли.
Ale powiem teraz, co mam na myśli.
Сейчас скажу, что я имею в виду. Были случаи, когда комитет присуждал Нобелевскую премию мира людям, которые для мира ничего не сделали.
Były przypadki, kiedy komitet przyznawał pokojową Nagrodę Nobla osobom, którzy nie zrobili nic dla pokoju.
И, на мой взгляд, этими решениями они нанесли, нанесли огромный ущерб авторитету этой премии.
Moim zdaniem takie decyzje bardzo zaszkodziły prestiżowi tej nagrody.
Ну, человек пришел, хороший, плохой, ему сделал там через месяц, через два, бум.
Przyszedł jakiś człowiek, dobry czy zły, a po miesiącu dwóch bum.
За что? Ты вообще ничего не сделал.
Za co? W ogóle nic nie zrobił.
Ну, разве так <laughs> работают, это же за заслуги за какие-то.
Właśnie tak to działa. Ta nagroda powinna być przyznawana przecież za zasługi, za jakieś osiągnięcia.
Ну, и поэтому авторитет, мне кажется, он в значительной степени утрачен.
Dlatego moim zdaniem autorytet w znacznym stopniu został utracony.
Но бог с ним, не мне судить, но, но
Ale to Bóg go będzie oceniać, nie ja.
достоин ли, недостоин действующий президент США Нобелевской премии, я не знаю.
Czy obecny prezydent U S A zasługuje na Nagrodę Nobla? Nie wiem.
Но он реально много делает для того, чтобы, для того, чтобы разрешить сложные,
Ale wiem jedno, że naprawdę robi wiele w celu rozwiązania tak złożonych, trwających od dziesięcioleci, a nawet i dłużej konfliktów.
десятилетиями длящиеся, годами, а то и десятилетиями длящиеся кризисы. И уже я точно знаю в отношении кризиса на Украине, он искренне стремится к этому.
Powiedziałem już to dokładnie i wiem, że w odniesieniu do kryzysu na Ukrainie też szczerze dąży do pokoju.
Чего-то там удалось, чего-то не удалось.
Coś się udało, a coś nie.
Может быть, еще много удастся сделать на основе
Być może uda nam się jeszcze wiele osiągnąć w oparciu o porozumienia i rozmowy, które miały miejsce w Anchorage.
договоренностей и обсуждений в Анкоридже. Но, но, но уж он точно
Ale on na pewno się stara, na pewno pracuje nad tymi kwestiami, nad osiągnięciem pokoju i rozwiązaniem trudnych sytuacji międzynarodowych.
старается, точно работает над этими вопросами, вопросами достижения мира и разрешения сложных международных ситуаций. Вот самый...
Co więcej, wcześniej rosyjski przywódca powiedział, że wyniki rozmów z prezydentem Trumpem na Alasce ocenia się pozytywnie i pozostają one w mocy.
Я уже с некоторыми коллегами обменивался, информировал их о, о результатах
Wymieniłem już informacje z niektórymi kolegami i poinformowałem ich o wynikach pracy w Anchorage na Alasce z Amerykanami w sprawie rozwiązania sytuacji na Ukrainie.
работы в, на, в Анкоридже, на Аляске с американцами по поводу
Урегулировании ситуации на Украине.
Będziemy mieli okazję spotkać się w bardzo wąskim gronie.
Ну, мы, у нас будет возможность еще так совсем в узком кругу
I właśnie w takim wąskim gronie chciałbym bardziej szczegółowo omówić ten problem.
собраться, и я бы хотел вот именно в таком узком кругу подробнее проинформировать о результатах, которые мы в целом оцениваем положительно и, безусловно, на нашу последующую работу по урегулированию конфликта на Украине строим на тех принципиальных положениях, которые мы обсуждали на Аляске.
W tym sensie chciałbym bardziej szczegółowo poinformować o wynikach, które ogólnie oceniamy pozytywnie. I oczywiście nasze dalsze działania na rzecz rozwiązania konfliktu na Ukrainie opieramy na tych zasadniczych postanowieniach, które omówiliśmy na Alasce. Następnie Putin zagroził, że Rosja odpowie na groźby Ukrainy dotyczące ataku rakietami dalekiego zasięgu Tomahawk.
Том, что это такая некая форма понтажа, шантажа.
Istnieje pewna forma szantażu wobec Rosji.
И, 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 вы не оговорились, им понтажа тоже.
Шантажа России, что...
Dla nich to również jest szantaż.
Спасибо. Ну и
Понт здесь, понт здесь присутствует.
Jest tu pewien punkt.
в этой связи вопрос.
W związku z tym mam pytanie.
Они говорят, что американцы говорят, что все зависит, придут они томагавки или нет, все зависит от переговорной позиции России по Украине.
Amerykanie twierdzą, że wszystko zależy od tego, czy dojdzie do napaści, czy nie. Wszystko zależy od stanowiska Rosji w negocjacjach dotyczących Ukrainy.
И если наши переговорные позиции их не устроят, то они передадут.
A jeśli nasze stanowisko negocjacyjne im nie odpowiada, to oni wyślą Tomahawki.
Наш ответ на это готов?
Czy mamy gotową odpowiedź na to?
Наш ответ – это усиление системы П В О Российской Федерации.
Nasza odpowiedź to wzmocnienie systemu obrony powietrznej Rosji. Dalej jednak Putin stwierdził, że Rosja wkrótce będzie mogła ogłosić pojawienie się nowych rodzajów broni.
Активно очень. Вот то, что я говорил в прежние времена, в прежние годы, это все развивается.
O tym właśnie mówiłem w przeszłości, w poprzednich latach. Wszystko się rozwija.
Мы доводим до ума.
Dopracowujemy to i myślę, że wkrótce będziemy mogli poinformować w najbliższym czasie o nowej broni, którą kiedyś zapowiadaliśmy.
Думаю, у нас будет возможность сообщить в ближайшее время о, на, о, о новом оружии, которое мы когда-то анонсировали, оно, оно появляется, проходит у нас испытания.
Ta broń właśnie przechodzi testy.
Они идут успешно.
I one przebiegają pomyślnie.
На, что касается межконтинентальных, межконтинентальной составляющей на море, в воздухе, повторяю, новизна, современность, как говорят военные, у нас очень на высоком уровне, мы ее поддерживаем.
Jeśli chodzi o elementy międzykontynentalne, na morzu, w powietrzu, powtórzę. Mamy nowoczesny sprzęt, jak mówią wojskowi, na bardzo wysokim poziomie.
Мы готовы договариваться, если для
Co ciekawe, głos w sprawie rozmów pokojowych zabrał też rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow, który stwierdził jednak, że cały proces słabnie, a za taki stan rzeczy, jak można było się spodziewać, oskarżył Ukrainę.
Сергеевич, мы что-то уже запутались.
Jesteśmy trochę zdezorientowani, czy impuls ze szczytu na Alasce został utracony, czy nie.
Импульс потерян Анкориджа или не потерян?
Смотрите, с одной стороны, мы наблюдаем паузу в переговорном процессе, то есть стамбульский переговорный процесс сейчас стоит на паузе.
Z jednej strony obserwujemy przerwę w procesie negocjacyjnym, to znaczy, że proces negocjacyjny ze Stambułu jest obecnie wstrzymany.
Стоит он на паузе из-за нежелания киевского режима каким-то образом отвечать а, на те вопросы, которые были поставлены нами.
Został on wstrzymany z powodu niechęci reżimu w Kijowie do udzielenia odpowiedzi na pytania, które zostały przez nas postawione.
То есть они не отвечают на проект документа, который передан.
Oznacza to, że nie odpowiadają na projekt dokumentu, który został przekazany.
Они не отвечают на наше предложение создать конкретные три рабочие группы.
Nie odpowiadają na naszą propozycję utworzenia trzech konkretnych grup roboczych.
Все это для того, чтобы начать ту самую, делать домашнюю работу, которую необходимо сделать до встречи после.
A wszystko to po to, by wykonać tę samą pracę, którą należy wykonać przed spotkaniem w Werchownej.
С одной стороны, Стоит на паузе. Но, учитывая, что мы продолжаем наш, наше стремление все-таки добиться мирного урегулирования, здесь можно сказать, что этот импульс жив, он живет, и
Z jednej strony wszystko jest wstrzymane, ale biorąc pod uwagę, że nadal dążymy do pokojowego rozwiązania, można powiedzieć, że ten impuls jest żywy. Ten impuls żyje i miejmy nadzieję, że będzie żywy nadal, że prezydent Trump zachowa wolę polityczną do pokojowego rozwiązania.
будет жить дальше, что президент Трамп сохраняет политическую волю Поэтому здесь в данном случае у нас э, с точки зрения духа мы исполнены оптимизма.
Dlatego w tym przypadku, z punktu widzenia ducha szczytu na Alasce, jesteśmy pełni optymizmu.
С точки зрения поведения киевского режима,
Jednak z punktu widzenia zachowania reżimu w Kijowie, muszę stwierdzić, że rozwój wydarzeń nie jest na razie zbyt dobry.
констатируем, пока с другой стороны, объясняется тем, что
Z drugiej strony można to jednak wyjaśnić tym, że reżim kijowski jest pod każdym względem popierany przez Europejczyków, którzy zajęli tak trudną do wyjaśnienia, szaloną pozycję na tle militarystycznym.
всячески сподвигается на такую позицию европейцев, вот, которые необъяснимо оголтелую милитаристскую. Но здесь, к нашему сожалению, киевский режим не отдает себе отчет, с каждым днем переговорные позиции ухудшаются у них.
Jednak tutaj niestety reżim w Kijowie nie zdaje sobie sprawy z tego, że z każdym dniem ich pozycja negocjacyjna się pogarsza. Z kolei Wołodymyr Zełenski twierdzi, że Ukraina zwiększa skalę ataków dalekiego zasięgu z wyraźnymi planami zwiększonego użycia pocisków rakietowych i dronów w nadchodzących miesiącach, jednak podkreślił, że celem Ukrainy nie jest wojna sama w sobie, ale jej sprawiedliwe zakończenie.
Військові питання дуже детально обговорили з військовим командуванням застосування нашої далекобійної зброї, застосування наших ракет, застосування наших дронів, деякі речі, що стосуються виробництва, постачання в армію, тренування наших екіпажів.
Bardzo szczegółowo omówiliśmy kwestie wojskowe z dowództwem wojskowym w zakresie stosowania naszej broni precyzyjnej. Omówiliśmy też użycie naszych rakiet, użycie naszych dronów i niektóre kwestie dotyczące produkcji, dostawy do armii i szkolenie naszych załóg.
Завдання зараз бути значно активнішими у всьому, що стосується підготовки та виконання далекобійних санкцій проти Росії.
Obecnie naszym zadaniem jest znacznie większa aktywność we wszystkich kwestiach w zakresie przygotowania i wykonywania uderzeń przeciwko Rosji.
Чим більш результативною Україна буде в далекобійності, тим швидше ми зможемо досягти миру.
Im skuteczniejsza będzie Ukraina w tym zakresie, tym szybciej będziemy mogli osiągnąć pokój.
Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше.
Ukraińska broń dalekiego zasięgu staje się znacznie lepsza jakościowo.
Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва.
Nieustannie nad tym pracujemy i już zapewniliśmy wiele różnych możliwości właśnie dla produkcji.
Необхідні фінанси, всю необхідну підтримку.
Potrzebne są finanse, wszelkie niezbędne wsparcie.
Треба так само відчутно масштабувати застосування.
Należy również znacznie zwiększyć skalę zastosowania.
Маємо, маємо чіткі плани щодо цього.
Mamy jasne plany w tej kwestii. W najbliższych miesiącach wszystko powinno zostać zrealizowane.
На найближчі місяці все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно має бути більше.
Ukraińska celność powinna być już bardziej widoczna. Co absolutnie słuszne, że Ukraina odpowiada na ataki.
Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь, точкових ударів.
Odpowiada precyzyjnymi uderzeniami.
І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти.
W przeciwieństwie do Rosji wiemy, co chcemy osiągnąć.
Безперечно, миру.
Nie prowadzimy wojny dla wojny, jak to robi Rosja.
Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін.
Dzisiaj nawet Hamas wykazuje się rozsądkiem, ale nie Putin. Na razie.
Поки що. Ми разом з партнерами створюємо умови для примусу Росії до миру.
Razem z partnerami tworzymy warunki, by zmusić Rosję do pokoju.
І це буде.
Następnie podczas konferencji prasowej prezydent Ukrainy przekazał też, że jego kraj już kupuje rakiety Patriot i NASAMS od Stanów Zjednoczonych.
А, від ракет це П П О.
Przede wszystkim rozmawiamy o Patriotach i rakietach NASAMS.
Передусім, давайте про Петріоти, про Те, що ми купуємо ракети в більшості своїй, ми це беремо в Сполучених Штатах.
Kupujemy rakiety w większości w Stanach Zjednoczonych. Kupujemy je w U S A.
Значить, тут залежить все від наповнення коридору від цієї програми.
Wszystko zależy od wypełnienia pewnego korytarza, od tego programu, w ramach którego kupujemy rakiety przeciwlotnicze w Stanach Zjednoczonych.
Програма, по, по якій ми закуповуємо, ми купуємо П П О у Сполучених Штатів Америки. Тут є
Wśród nas mamy bardzo odpowiedzialne kraje, które rozumieją, jaka jest cena tej ochrony i cena życia na Ukrainie, szczególnie zimą.
ну, дуже відповідальні країни, які розуміють, яка ціна цього захисту і ціна життя в Україні взимку.
Przede wszystkim są to Holandia, Niemcy, Kanada, Szwecja, Dania, Norwegia.
Передусім це Нідерланди, Німеччина, Канада, Швеція, Данія, Норвегія. Це головні внески, які були зроблені.
To główne wkłady, które zostały wniesione. To główne kraje, które przekazały pieniądze na ten program, w ramach którego kupujemy brakujące rzeczy, które są dostępne tylko w Stanach Zjednoczonych.
Це головні країни, які дали гроші на цю програму, по якій ми купуємо дефіцитні речі, які є тільки в Сполучених Штатах Америки.
Dalej Zełenski dodał jednak, że główni darczyńcy ukraińskiej obrony powietrznej to między innymi Holandia czy Niemcy, przy czym zwrócił uwagę na niewielki wkład krajów bałtyckich akurat w tym zakresie.
І я скажу вам чесно, так, є ще наші, а, а, наші друзі, а, Балтійські країни.
Powiem szczerze, mamy przyjaciół w krajach bałtyckich. To oczywiste, że są po naszej stronie.
Зрозуміло, що вони на нашому боці, але їх внески, вони невеликі, не так, в порівнянні з цими країнами, тому що різні країни, різні бюджети тощо.
Ale ich wkłady są niewielkie w porównaniu z tymi krajami, ponieważ są różne kraje i mają różne budżety.
Але вони також на нашому боці.
Ale oni również są po naszej stronie. To bardzo ważne.
Дуже важливо. Всі інші країни європейські, і не тільки європейські, вони також на нашому боці.
Wszystkie inne kraje europejskie i nie tylko europejskie również są po naszej stronie.
Але ми, якщо ми говоримо про конкретику, я вам назвав країни, які дають на Air Defense гроші.
Ale jeśli mówimy konkretnie, to wymieniłem kraje, które przekazują środki finansowe na obronę powietrzną.
І скажу вам чесно, ми почали говорити з цими країнами щодо другого кола, другого етапу їх внесків.
I powiem szczerze, że rozpoczęliśmy rozmowy z tymi krajami dotyczące drugiej rundy, drugiego etapu ich wprowadzenia, ponieważ nie widzimy szybkości działania innych krajów, niestety.
Тому що ми не бачимо швидкості від інших країн. На жаль.
Słowa Zełenskiego wydają się mieć też potwierdzenie w praktyce, ponieważ niemiecki Rheinmetall ogłosił, że dostarczy Ukrainie systemy obrony przeciwlotniczej Skyranger trzydzieści pięć. Rheinmetall dostarczył Ukrainie kolejne systemy Skyranger trzydzieści pięć na bazie czołgu Leopard jeden. Wartość zamówienia wynosi kilkaset milionów euro. Systemy są finansowane przez jedno z państw Unii Europejskiej z dochodów pochodzących z zamrożonych rosyjskich aktywów. Produkcja i integracja systemów odbędzie się w głównej siedzibie Rheinmetall Italia S P A w Rzymie, czytamy w oficjalnym komunikacie Bundeswehry. Iskrzy jednak dalej na linii Ukraina-Węgry, ponieważ premier tego kraju Viktor Orban oskarżył Kijów o infiltrację proukraińskiej partii TISA i zapewnienie wsparcia technicznego sojusznikom w zdobywaniu władzy.
Az ukránok dolgoznak aktívan, hogy kormányváltás legyen Magyarországon.
Ukraińcy aktywnie działają na rzecz zmiany rządu na Węgrzech. Ich tajne służby są tu obecne.
Nyakig itt van a titkosszolgálatuk, mi persze követjük őket, meg látjuk, hogy mi történik.
Oczywiście śledzimy ich działania i widzimy, co się dzieje. Wniknęli w umysły Węgrów.
Beépültek a magyar szellemi életbe, beépültek a magyar tanácsadói világba, beépültek a magyar politikai vitákba, és van pártjuk.
Wkręcili się w świat węgierskich doradców, wkręcili się w węgierskie debaty polityczne i mają swoją partię.
A Tisza egy ukrán barát párt, az ő pártjuk.
Partia Tisza jest przyjazna Ukrainie, to ich partia. Dlatego zrobią wszystko, aby pomóc partii Tisza dojść do władzy.
Ezért ők mindent meg fognak tenni, hogy kormányra segítsék a Tisza pártot.
Pomagają im we wszystkim, na przykład udzielają wsparcia technologicznego, rozwijają ich umiejętności, które są naprawdę niezbędne do wygrania wyborów.
Segítik őket mindennel, például technológiai segítséget is adnak, például lefejlesztenek nekik olyan képességeket, amelyek valóban szükségesek egyébként egy sikeres választási harc megvívásához.
Otrzymali tę pomoc, nie możemy powiedzieć nic więcej.
De ezt a segítséget kapták el, nem tudunk mást mondani, mi magyarok, csak azt, hogy régen azt mondtuk, hogy az oroszok már a spájzban vannak, most azt kell mondanunk, hogy az ukránok már az okostelefonodban vannak.
Ale na Węgrzech mówi się, że Rosjanie są już w spiżarni. Teraz trzeba powiedzieć, że Ukraińcy są w twoim smartfonie. Tymczasem Donald Trump podczas konferencji prasowej z prezydentem Finlandii przekazał, że Stany Zjednoczone wkrótce nałożą nowe sankcje na Rosję. Czy planujesz nałożyć na Rosję kolejne sankcje w tym momencie?
Sanctions on Russia at this point?
Być może, tak. Prezydent Stanów Zjednoczonych jest też ewidentnie sfrustrowany krajami NATO, które nie chcą płacić więcej na obronność, przy czym wskazał konkretnie na Hiszpanię, sugerując wyrzucenie tego kraju z kręgów sojuszu. Wiem, że nikt w historii nie rozwiązał ośmiu wojen w ciągu dziewięciu miesięcy.
I know this, that nobody in history has solved eight wars in a period of nine months.
A ja to zrobiłem. Powstrzymałem osiem wojen.
And I've stopped eight wars.
To nigdy wcześniej się nie zdarzyło, ale będą musieli robić to, co robią.
So that's never happened before. But they'll have to do what they do. Whatever they do is, is fine.
Cokolwiek zrobią, będzie w porządku. Wiem o tym.
Uh, I know this. I didn't do it for that.
Nie zrobiłem tego dla nagrody.
I did it because I saved a lot of lives.
Zrobiłem to, ponieważ uratowałem wiele istnień ludzkich i to właśnie tak bardzo mnie niepokoi w sprawie Rosji i Ukrainy.
And that's the thing that bothers me so much about the Russia-Ukraine. seven thousand people are dying a week.
Co tydzień ginie siedem tysięcy osób.
Young soldiers, they're almost all soldiers of Ukraine and Russia.
To młodzi żołnierze, prawie wyłącznie żołnierze Ukrainy i Rosji.
So in theory, it doesn't affect us, no, but it's a terrible thing.
Teoretycznie nie ma to na nas wpływu, ale to straszna rzecz. I to też rozwiążemy.
Uh, and we'll get that solved too. But nobody has ever done eight wars.
Ale nikt nigdy nie skończył ośmiu wojen.
Nobody's done eight wars in thirty years, let alone nine months.
Nikt nie zrobił tego w trzydzieści lat, a co dopiero dziewięć miesięcy. A jeśli chodzi o NATO, to szef sojuszu Mark Rutte ogłosił, że już za kilka dni rozpoczną się nuklearne ćwiczenia Steadfast Noon.
Volkel Air Force Base here in the Netherlands is part of NATO's nuclear exercise Steadfast Noon, which will start on October thirteenth.
Baza Volkel Air Force w Holandii bierze udział w ćwiczeniach nuklearnych NATO Steadfast Noon, które rozpoczną się trzynastego października.
We will see aircraft like the very impressive Dutch F thirty-five A behind me participating in exercise, along with aircraft from all over the alliance.
W ćwiczeniach wezmą udział samoloty, takie jak imponujący holenderski F trzydzieści pięć A, który widać za mną, a także samoloty z całego sojuszu.
It is important to say that this exercise takes place yearly.
Należy podkreślić, że ćwiczenia te odbywają się co roku.
It is a yearly training and it is regular.
Są to coroczne, regularne ćwiczenia. Musimy to robić, ponieważ pomaga nam to zapewnić, że nasze środki odstraszania nuklearnego pozostają tak wiarygodne, bezpieczne i skuteczne, jak tylko to możliwe.
And we need to do this because it helps us to make sure that our nuclear deterrent remains as credible and as safe and as secure and as effective as possible. It also sends a clear signal to any potential adversary that we will and can protect and defend all allies against all threats.
Jest to również jasny sygnał dla potencjalnych przeciwników, że będziemy i możemy chronić wszystkich sojuszników przed wszelkimi zagrożeniami.
I really want to say to all participants, lots of success in the exercise.
Chciałbym naprawdę powiedzieć wszystkim uczestnikom, życzę wielu sukcesów podczas ćwiczeń. To wspaniałe, że to robicie.
Great that you do this. It is very important.
A jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.